Witajcie, drodzy przyjaciele, porozmawiajmy o problemach Volkswagena Lupo. Usterki Volkswagen Lupo. Silnik benzynowy 1.0. Usterka czujnika temperatury płynu chłodzącego może powodować problemy z uruchomieniem zimnego silnika. Silnik benzynowy 1.0. Możliwy problem wynikający z awarii cewki. Silnik benzynowy 1.0. Potencjalnym problemem może być przedostanie się oleju do układu chłodzenia lub wyciek płynu chłodzącego do oleju. W takim przypadku należy wymienić uszczelkę głowicy cylindra. Ponadto w niektórych przypadkach nieprawidłowo dokręcone śruby głowicy cylindra. Silniki pierwsze 0 i pierwszy 4. Awaria pompy wody po 90 tysięcy km. Silnik pierwszy 416V czasami pracuje niestabilnie. Rozwiązanie: przeprogramowanie silnika EKI. Silnik pierwszy 416V. W modelach wyprodukowanych do listopada 2001 roku awaria napinacza paska i ryzyko zerwania paska. Problem występował w niewielkiej liczbie modeli. Silnik pierwszy 416V, jeżeli z okolic paska rozrządu dobiegają hałasy, a Volkswagen Lupo nie działa prawidłowo, najprawdopodobniej konieczna jest wymiana paska rozrządu i napinaczy paska. Silnik pierwszy 416V. W modelach wyprodukowanych przed listopadem 2000 roku istnieje ryzyko oblodzenia układu wydechowego oparów oleju i Überlauf. Jeśli odpowietrznik zamarznie, wzrasta ciśnienie w skrzyni korbowej i olej jest wyrzucany z silnika, w poważnych przypadkach silnik może wyczerpać olej. Problem ten występuje tylko w zimne dni, gdy temperatura spadnie poniżej 8 stopni Celsjusza, kilka godzin. Możliwe rozwiązanie: montaż elektrycznie podgrzewanych odpowietrzników, dostępny od listopada 2000 roku. Silniki pierwszy 416, 75. W modelach wyprodukowanych do listopada 2001 roku montowane są baterie, które często oddają się, nie trzymają prądu, po od 2 do 3 latach. Silniki VW Lupo pierwsze 4 TDI. Silniki turbodoładowane wyprodukowane do czerwca 2002 roku miały wadę polegającą na pękaniu łożyska turbiny po przejechaniu 25 km. Silnik pierwszy 7 SDI. W niektórych egzemplarzach występuje problem z nieprawidłową pracą pompy paliwa. Pedał sprzęgła. W modelach wyprodukowanych po listopadzie 1998 roku zaobserwowano, że pedał sprzęgła pracuje ciężko, gdy jest zimny. Automatyczna skrzynia biegów. Niektóre egzemplarze mają poważne wady, które wymagają całkowitej wymiany. Rozrusznik. W modelach wyprodukowanych do listopada 2002 roku, zwłaszcza tych wyprodukowanych do listopada 2000 roku, blokada zapłonu może się zaciąć. Może to spowodować spalenie rozrusznika. Hamulce przednie. Zwykłe przednie hamulce tarczowe zużywają się szybciej niż hamulce tarczowe wentylowane. Kontrolka ABS. Kontrolki ABS zapalają się bez powodu.
Kwiecień 2002 roku. Wycofanie z powodu usterki przewodu hamulcowego. Modele Volkswagena Lupo produkowane do grudnia 2000 roku mają problem z nieszczelnością górnej części drzwi. Podszewka. W modelach wyprodukowanych do grudnia 2000 roku pokrowce na siedzenia są luźne. Uchwyt do odchylania przedniego siedzenia. W modelach wyprodukowanych do grudnia 2000 roku uchwyt jest delikatny i łatwy do złamania. Fotele przednie. W modelach wyprodukowanych po grudniu 2000 roku regulacja foteli może się zablokować. Elektryczne szyby. W modelach wyprodukowanych przed grudniem 2002 roku występują problemy z mechanizmem otwierania okien. Jeżeli na lupie nie ma tylnej wycieraczki ani średniego światła stop, należy sprawdzić instalację obok zawiasów tylnych drzwi, aby upewnić się, że nie jest uszkodzona. Na co dzień zaleca się samochód pierwszy 4 TDI Sport, który zapewnia żywe osiągi i dobrą ekonomię. Silnik benzynowy pierwszy 4 litra również spisywał się dobrze, oferując dobre osiągi, niskie zużycie paliwa i przyzwoitą cenę. Modele GTI są alternatywą dla Mini Coopera. Jedynym zastrzeżeniem pozostaje cena. Niektórzy zgodzą się, że Seat Arosa, który dzieli tę samą platformę i silniki co Volkswagen Lupo, byłby lepszym zakupem. Prawdziwy VW Lupo ma nieco wyższą cenę, ale z czasem, dzięki jakości i jeszcze większemu wizerunkowi VW, cena Magnifiera pozostaje wysoka, podczas gdy Arosa będzie o połowę tańsza. Jeśli chcesz jeździć samochodem przez długi czas, zdecydowanie warto kupić VW Magnifier. Volkswagen Lupo to idealny zakup używanego samochodu miejskiego. Jeśli szukasz taniego samochodu do jazdy, z kompaktowym i niezawodnym silnikiem, VW Lupo jest właściwym wyborem. Popularność marki gwarantuje, że łatwo ją sprzedasz, gdy nadejdzie czas.